Cześć! Działam Zawodowo to projekt, który wspiera Cię w temacie zatrudnienia. Podpowiadam Ci różne techniki, sposoby na uświadomienie sobie, jakiej pracy potrzebujesz i kiedy jest na to najlepszy moment. Chodzi o to, aby praca była nie tylko źródłem dochodu, ale także źródłem życiowej satysfakcji. Aby działała dobrze na Twoje zdrowie psychiczne. Często trudno jest zdać sobie sprawę z tego, co przeszkadza nam w realizacji marzeń. Dlaczego praca, którą znajduję, nie podoba mi się? Dlaczego nie mogę znaleźć pracy? Dlaczego od dłuższego czasu w ogóle się za to nie zabieram, chociaż jest to tak ważne? Zapraszam.